Kochani, prowadzi nas do najlepszej pizzy w okolicy, a gdzie to będzie, to zaraz wam pokażę. Zaraz wam pokażę. Myślę, że znacie to miejsce już. Podleszany, słynne Podleszany. I mój ziomeczek, kolega, tak, mój ziomeczek, mój kolega, nie jadę tam poza, po zasięgi, bo ja już byłem przed, zasięg, przed zasięgami u niego. Także zaraz zobaczycie. Asfalcik położony, droga do Budzika otwarta. No właśnie, zdradziłem już lokalizację. Budzik, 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 pizza. Budzik, pizza, o tu na lewo, o tu, o tu, o tu, o tu, o tu, o tu, o tu tak się stoimy, o tu tak jest pięknie, no. Tu jest tak pięknie, kochani. O, widzicie tą budeczkę taką? O. Niepozorna, pyszna, ale taka pyszna pizza, że matko jedyna. Pogadać o tym całkowicie mnie w czterech literach, nie? No.
A te będą gazowane, tak?
No.
I to będzie...
Czerwony jest bardzo dobry, to ja
I to jest ten pies, patrz jak się tam poli w środku.
No to poproszę.
Szatan. A, a, w dupie ma kolegę. No, teraz tak. O, o. Za rok, kochani, o tym gościu będziecie kurwa już w sumie słyszycie, ale myślę, że za rok to będą lokale. No. Nie czy nie? Będziesz miał lokale czy nie? Mordziu?
Ja tu tylko robię pizzę.
Tylko robisz pizzę. Najlepsza. Mm. Mm. I to właśnie sprawka tego kurwa ziomeczka. Tu nie będziemy kamerować, ale jest to tutaj. O. To jest on. Ścięty na, na pizzę. Ścięty na pizzę. Mhm. Pizza od Budzika.
Dobra.
Ha? A holaki?
Bardzo dobra.
Mm. Co właśnie znika pizza od Budzika. Tak bardzo szybko. Mm. A. Petarda. Przemiejscowa.
O, zjedz, Olga, bo on nie chce.
Mm. No. Pizzę je się na dachu samochodu. Mhm. Tak właśnie jemy dobrą pizzę. O. Aha. Pod lampą. Najciemniej. Najlepsza. Budzik pizza. Petarda. Takie kupska z czereśniami. Dobre. <laughs> Karmiona. I teraz ja mogę sobie zjeść na spokojnie. Bo tu jeszcze jest, kochani. Tu jeszcze oczywiście mam. <laughs> Jest cała dla mnie. Jest cała dla mnie, także na spokojnie. Na spokojnie cytryna gang i budzik. I budzik, jest, i budzik. W drodze do pizza polska i budzik. Ale to myślę, że kwestia czasu. Jeśli nie zwariuję, jeśli nie zwariuję, to jest kwestia czasu. Ale patrz, jak jest przemoczony, skubaniec. I jestem tutaj pół godzinki i sto pizz w kolejce. sto pizz w kolejce.
<laughs> No patrz, jak to wygląda. Zobaczcie, wychodzę z tej budki tutaj, nie? A tu już jestem, kurczę, stały bywalec. Ale zobaczcie, jak to wygląda, kurwa. Pyk, no. Dwa stoliki tak, no. Gdybyś jechał gdzieś kiedykolwiek tędy, nie? To byś sobie pomyślał, że to jest jakaś, no nie wiem, bar samotnego wędrowca. <laughs> osiemdziesiąt plus, nie? A tu jest taki kot, tu jest taki sztos. <laughs> Smacznego! No, sztos, sztos. Ale tu jakiś ten, kurwa, ty. Tutaj jest jak, jak w tym, jak w Palermo. <laughs> Jak w Palermo. Mhm. Jak, jak w Palermo. Że, że tutaj kolega sympatyzuje z... Kurwa, no wiadomo.
Kurwa, czekaj, bo się pizza spali.
Żółwia, kurwa, szybko, bo mnie noga boli. <laughs> Noga mnie boli.
Ej, weź!
Patrz jak, patrz jak wali gaz w trakcie pracy. A? A mówi, że nie pije. Patrzcie. Jak zamówisz czterdzieści osiem pizz w ciągu dwóch dni, przychodzisz do baru i dostajesz drina. Ale mogę potem jechać, tak?
Tak.
Hmm? Delicious? Yes? Yes, of course, kochani. Także na tle żółtego pieroństwa, wasze zdrówko, cytryna gang i budzik tym. Cheers. O, ale, o, dobre, do, do kadzi. Się fajnie.
Czekaj, bo jest kurwa ten.
Cyk, o. To.
Teraz co nagramy.
Ręce, które leczą. Tak. Nie powiem, co jakby wyciskał. To. Jest kot.
Ale się kurwa rozkrę... rozkręciło za mocno.
Kochani, zobaczcie. Cyk, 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 pyk. No i tyle, nie? dziewiętnasta trzydzieści, czas oczekiwania. <laughs> Można? Można. Za pierwszym razem, jak tutaj przyjechałem, to znaczy yy, gościa zobaczyłem na TikToku, kochani. Siedzę sobie tak, przewijam sobie TikToka, wchodzę, ten mówi o dekorator. Pytam się, skąd ty jesteś, że mnie znasz, a ten mówi, że z Mielca. Mówię, co ty pierdolisz? No i przyjechałem se. Ile to temu było? Z półtora miesiąca temu, nie? Więcej.
Ale już sam nawet nie wiem. Kurwa, straciłem rachubę czasu.
No z półtora do dwóch miesięcy temu, kochani. I, i wtedy był czas oczekiwania. No kurwa, no szybko. Teraz dziewiętnasta trzydzieści.
Kurwa, to szybko.
<laughs> I tutaj się wszystko dzieje, legendarny stół. Za rok czasu mam nadzieję, że będą budzik pizza w całym kraju.
Co? Tak, no. I gorgonzola.
Na linii produkcyjnej w tym, w, w Mieleckim. Co tu produkują w Mielcu? A części samolotów, nie? Cyk. Tak. No to budzik produkuje ten, yy, żołądki.
Chyba tak, no.
<laughs> O, to są te ręce, które was karmią. O, widzicie? No. I w ogóle ludzi. Nie ma tu w ogóle ludzi. Patrzcie się, co się dzieje.